CSGOLombard.com to tutaj kupisz końce do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla Ciebie metody płatności.
Słuchajcie, Krycha i Kasti. Do was pytania teraz. Tak, tak. Ładnie puściłeś oczko. Bardzo dobrze. Konflikt między wami jest ewidentny. To widać na każdym kroku. Podczas poprzedniej konferencji było to widać i na każdym kroku też właściwie dosłownie, bo Krycha ten krok podniósł dosyć wysoko w pewnym momencie. Kasti to przyjął na rękę. Chciałbym usłyszeć z waszej strony, jak to jest dokładnie, bo ja słyszałem, że z jednej strony są to wyświetlenia, jest to konflikt o to, kto jest bardziej popularny. Tutaj chodzi, później się okazuje, że o wagę. Jak to jest, Krycha?
Nie na rękę, tylko prawie na klatę.
No prawie na klatę, prawie na klatę. On mówił, że zablokował ręką.
Tak zawiało trochę i noga poleciała. Konflikt jest. Nie sztuczny, nie nadmuchany. On to zaczął, ja to skończę.
Mhm.
Tyle mam do
Kasti?
Nie, no nie ja zacząłem konflikt, bo mieliśmy walczyć na Fame MMA 2.
powiedzenia na ten temat.
No Krystian doznał wtedy kontuzji, ale to nie pierwsza sytuacja, kiedy przede mną uciekał, bo ostatnio też na zapleczu właśnie podczas konferencji do Fame MMA 4 też właśnie tam takie miał zawirowania, że gdzieś tam coś tam chciał powiedzieć, ale później uciekał. Także bardzo się cieszę, że dojdzie do walki w końcu.
Nie wiem, gdzie ci się to przyśniło, bo wszystkie szoty i nagrania na YouTubie pokazują co innego, a ty nadal mówisz swoje.
No pierwsza sprawa, no to z tym kopem na poprzedniej konferencji, to tam zacząłeś uciekać do tyłu. Druga sprawa to jest film, gdzie Alan miał chyba live'a, tak? Na Instagramie, dobrze pamiętam. Jest tam rzucony owszem taki shot. No i to ty tam uciekasz za Ambro, ale przyznam szczerze, że faktycznie chciałem uciec w pewnym momencie, wystraszyłem się, bo kurwa tak mu śmierdziało z buzi, że nie mogłem już tego wytrzymać.
Powiem wam, że to jest trochę jak telenowela brazylijska, naprawdę.
Nie ma co dyskutować, trzeba mu wpierdolić. I tyle. Przymknąć mu dziób i się skończy gadanie.
Właśnie, Kasti, czy to kopnięcie, które było takie publiczne dosyć, czy podczas konferencji odbierasz jako osobistą zniewagę i zamierzasz coś z tym zrobić?
Nie no, myślę, że Krystian sobie tylko trenował, a ja przecież po tym kopnięciu to ciężko wylądowałem w szpitalu na 2 tygodnie, nic nie mówiłem. To był naprawdę ciężki, kurwa, uraz dla mnie i mam nadzieję, że się nie zdarzy taka sytuacja, żebym szczęśliwie dotrwał do walki, bo drugiego takiego kopa to już przed walką bym nie dał rady, to chyba bym doznał kontuzji.
Ale trenowałeś, w sensie uczyłeś się razem z trenerem, jak odbierać właśnie takie high kicki?
No nie, ale właśnie Rafał, jak oglądasz, to musimy chyba tutaj takie specjalne potrenować takie przyjęcia takich frontów od Krychy. Musimy to przeanalizować, żeby mi przypadkiem nie połamał ręki, bo naprawdę to była moc bardzo duża, uwierzcie mi.
Ja bym ci polecał zacząć trenować, żebyś w końcu coś pokazał, niż tylko zbieranie na swój pusty łeb. To raz. A dwa, szybkość zbierania tych frontów, tak samo jak twoja szybkość skręcania blantów, bo wszędzie się obnosisz, że tyle jarasz, tak jesteś prosportowy, także szybko trenuj, jak szybko jarasz.
No ostatnio, słuchaj, tutaj takie susze CBD wyszły, nie wiem, czy śledzisz troszeczkę rynek. To są takie prozdrowotne susze, faktycznie sobie palę. Nie powinienem palić, powinienem waporyzować, muszę sobie kupić waporyzator. Ale tak, prozdrowotnie uważam, że konopie bardzo fajnie wpływają na zdrowie. Oczywiście nie mówię tutaj o takiej stricte marihuanie, tylko o konopiach takich medycznych. Bardzo są fajne, bardzo polecam każdemu. Widzę, że zdrowotnie mi to pomaga.
Zadaj jakieś pytanie, bo pierdoli z dupy.
Pamiętajcie, nigdy nie bierzcie narkotyków. Nigdy nie bierzcie narkotyków, to jest straszna rzecz.
Absolutnie.
Słuchajcie, może przejdziemy teraz do kogoś innego. Krycha. Ostatnio na poprzedniej konferencji rzucaliście w siebie, że tak powiem, określeniami zwierzęcymi. Powiedz mi, do jakiego zwierzęcia dzisiaj byś porównał swojego przeciwnika? Ostatnio był orangutan chyba, z tego co wiem, albo małpa.
Kurwa, skąd ty masz te pytania?
Z dupy, no to już jest proste, easy.
Do jakiego zwierzęcia?
Tak, do jakiego zwierzęcia?
Z jego zachowania czy z jego wyglądu?
Wiesz co, zachowanie, zostawmy wygląd, wiesz, na dalszym planie.
Ciężko mi powiedzieć. To jest chyba każde zwierzę, które... Żadne zwierzę nie potrafi się komunikować, więc do każdego zwierzęcia, no bo do niego, co do niego mówisz, to niego nic nie dociera, więc może być czymkolwiek.
No, potrafią się komunikować zwierzęta.
Zaczynając od koliberka, kończąc na... Czym on mnie tam ostatnio nazywał?
Orangutanem, tak?
Orangutanem? Małpiszonem?
Koczkodanem.
Koczkodan, o, przepraszam, koczkodan, to jest jednak zasadnicza różnica.
Można go porównać do wszystkiego.
Do wszystkiego. Kasti?
No jest, nie wiem, chyba do barana, bo jest taki głupi po prostu.
No nic nowego nie powiedziałeś, kurwa. Wszystko powtórzyłeś.
No tak.
No tak.
W sumie nie ma co powtarzać, no bo żadnej gadki w sumie, no nie ma, no po prostu jesteś głupi.
Się zastanawiałem nad tą jego fryzurą, czy u fryzjera był, ale chyba kurwa mu pralkę łeb wsadził, mu pralka mózg wyprała.
Dobrze, słuchajcie, tutaj
Nie no, dzisiaj mam równiutko przycięte, nie wiem, czy wam się podoba. Krystianowi się nie podoba, no nie wiem, właśnie miałem się na łyso opierdolić, że tak powiem, ale stwierdziłem, że jednak zostanę w tej swojej fryzurze i no nie wiem, na razie tak zostaję. No jak mu się nie podoba, to trudno, no. Nie muszę mu się podobać, nie? No chyba, no nie wiem, jak on tak patrzy na tą fryzurę, to może mu się, nie wiem, z buzi podoba, ma fryzura mu się nie podoba, może chłopaków faktycznie woli. No nie wiem, no to nie moja sprawa, nie? Ja robię swoje, trenuję, czekam na 26 października i się klepiemy.
strasznie dużo o fryzurach tutaj, na szczęście nie intymnych. Chyba nawet nie chciałbym tego wiedzieć, szczerze mówiąc.
Mi jest miło, że przeciwnik mój jest z wielkim szacunkiem do drugiej osoby i to doceniam w sportowcach, bo sam jestem sportowcem. No i oczywiście, że ma dobre umiejętności, jeżeli chodzi o Fame MMA, a właśnie o MMA.
Dobrze. Krycha. Oj, będzie się działo.
Dobrze, że pytaliśmy trzeciego, więc <laughs> miałem chwilę na zastanowienie, bo mógłbym powiedzieć, że nic miłego, ale mile jest posłuchać, jak mnie denerwuje, mile będzie mu wpierdolić.
Jak z rodzeństwem. Kasti?
No na pewno mimo jakiejś mojej takiej osobistej niesympatii do Krystiana, to muszę powiedzieć, że ciężko na pewno trenuje, chodzi na te treningi, widać, że się chłopak przykłada, że mu zależy, że coś tam chce w tym sporcie osiągnąć i życzę mu oczywiście sportowo wszystkiego dobrego. Tyle.
Super. I to jest właśnie całe piękno walk tutaj, że nawet jeżeli ludzie się nie lubią, jeżeli się nie akceptują, to mimo wszystko potrafią odnaleźć jakieś pozytywne rzeczy w sobie. Nie mówię tutaj oczywiście o teście na obecność wirusa HIV.